Siemanko, niezmiernie się cieszę, że tu jesteś, bo to oznacza ni mniej, ni więcej jak to, że jesteś zainteresowany bądź zainteresowana wspieraniem mojej twórczości, za co już na wstępie chciałbym Ci bardzo serdecznie podziękować. Pozwól więc, że może na wstępie po prostu wytłumaczę Ci w kilku zdaniach, na czym owe wspieranie polega. Ehm, owe wsparcie jest to po prostu subskrypcja, czyli comiesięczna płatność cykliczna, y, która po prostu wspiera mnie finansowo e, i dzięki temu jestem w stanie się rozwijać i tworzyć dla Was więcej podobnych treści, jakie już znacie. Ja ze swojej strony, w związku z ową opłatą, subskrypcją, chciałbym Wam to jakoś wynagrodzić i tym samym dostajecie pewnego rodzaju przywileje, których nie otrzymują osoby niewspierające. Przede wszystkim owa subskrypcja daje Wam możliwość wyróżnienia się na tle całej reszty mojej widowni, czyli na przykład na moich streamach wasz nickname będzie w kolorze zielonym, a nie tak jak całej reszty białej. Dodatkowo są tak zwane loyalty badges, czyli tak zwane nalepki, które po prostu również mogą Was dodatkowo wyróżnić nawet na tle innych wspierających, gdyż w zależności od tego, jak długo wspieracie mój kanał, loyalty badge będzie się zmieniał na inny, także też kolejny fajny, wizualny smaczek. Dodatkowo osoby wspierające mają dostęp do emotikonek, które są niedostępne dla innych użytkowników, które są dość unikalne, które sam wprowadzam na kanał, które myślę, że urozmaicą nasze streamy. Dodatkowo powiem, że ilość owych emotikonek będzie się zwiększała wraz ze zwiększającą się ilością właśnie osób wspierających, bo wtedy YouTube w zależności od osób wspierających udostępnia mi kolejne sloty na kolejne emojis, więc yy, możecie być pewni, że kolejne się pojawią i warto wspomnieć o tym, że to wy będziecie decydować, jaka emotikonka jako kolejna trafi do pakietu emotikonek dla wspierających. Dodatkowo to wy będziecie właśnie decydować za pośrednictwem specjalnych ankiet dostępnych tylko i wyłącznie dla osób wspierających, w jaką grę zagramy w następnej kolejności, w momencie, gdy na przykład ja nie będę miał pomysłu, nie będzie żadnej ciekawej premiery i nie będę wiedział, w co zagrać, to właśnie was zapytam i to wy będziecie mieli decydujący głos, co będziemy ogrywać w następnej kolejności. Dodatkowo jako ostatni bonusik wisienka na torcie otrzymacie wspaniałą rangę makowca na naszym kochanym Discordzie, gdzie w piękny sposób wyróżnicie się na tle szarawych zakalców. Także słuchajcie, jak widzicie, warto. Na sam koniec dodam, że owa subskrypcja może być przerwana w dowolnym momencie, więc nie jesteście zobowiązani do opłacania owej subskrypcji e, przez jakiś określony czas. Możecie w każdym dowolnym momencie ją przerwać i w następnym miesiącu opłata nie zostanie naliczona. No i to tyle, słuchajcie, mam nadzieję, że udało mi się was namówić na wspieranie Makosława. Jeśli tak, to wam dziękuję serdecznie za owe wsparcie, a tymczasem widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Na razie, cześć!